Cześć wszystkim, z tej strony Przemek. Dzisiaj znajduję się w studiu Eakwarium, gdzie dziesięć tygodni temu zakładałem ten zbiornik. Jest to zestaw z Juwela Lido sto dwadzieścia w kolorze białym. Samo akwarium jest o wymiarach sześćdziesiąt jeden na pięćdziesiąt osiem wysokie i na czterdzieści jeden centymetrów głębokie. W skład zestawu wchodzi filtr BioFlow, który na standardowych wkładach, jak widać, radzi sobie świetnie, jest kryształowa woda. Do tego LEDowa lampa HeliaLux z pełnym spektrum, które możemy kontrolować z telefonu. Zaraz Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. I tak właśnie by wyglądał ten zestaw. Akwarium, tak jak wcześniej mówiłem, zakładałem około dziesięć tygodni temu. Zapraszam do filmu, gdzie będziecie mogli zobaczyć, jak przebiegał ten proces. Jeśli chodzi o rośliny, tak na szybko, to są tutaj Cryptocoryna Ventigreen. Między kamieniami i korzeniami mamy Hygrophilię pinnatifide, Christmas Moss, parę Anubiasów Petit, Microzorium Mini, a na trzecim planie mamy takie rośliny jak Bacopa caroliniana. Tam na początku sadziłem dużo rotali, ale widzę, że została tutaj głównie Hygrophila polysperma Rosa Nervik. Gdzieś tam możemy zobaczyć parę łodyg yy, rotali. Ryby, jakie tu wpuściliśmy, to fantomy czerwone. Ze względu na ich kształt są one dosyć wysokie. No a jako że zbudowałem tutaj taką wertykalną y, aranżację, samo w sobie akwarium też jest dosyć wysokie, no to takie ryby jak y, na przykład neon czerwony, który jest bardzo smukły, nie pasowałby do tego akwarium. Y, pasowałby na przykład do takiego, jak jest za mną, czyli długiego panoramicznego akwarium. Jeśli chodzi o podłoże, jakie tu użyłem, no to było to podłoże z Dark Soila, potem podsypka y, z Tropiki. No i działa to rewelacyjnie. Nawożenie jest tutaj dosyć skromne, bo jeden mililitr Tropiki Specialized na pięćdziesiąt litrów wody, codziennie oczywiście. Jeśli chodzi o pielęgnację tego akwarium, no to raz w tygodniu jest podmieniana woda około pięćdziesiąt procent. Przeszliśmy tutaj na wodę R O ostatnio i mineralizujemy ją mineralizatorem Growise. Też spisuje się świetnie. Chciałem pogratulować w tym momencie Maćkowi, bo ostatnio to on przejął serwis tego akwarium i Naprawdę wygląda rewelacyjnie. Po rybach możemy zobaczyć, jak świetnie są ubarwione. Rośliny w pięknej kondycji. No i praktycznie zero glonów. Gdzieniegdzie jakiś krasnorost, no ale to wiadomo, zawsze się pojawi i tutaj nie mamy zbyt dużego wpływu, możemy z tym walczyć. One znowu wrócą i taka zabawa w nieskończoność. Oczywiście akwarium jest nawożone dwutlenkiem węgla. Butla z elektrozaworem załącza się godzinę przed włączeniem się świateł i godzinę przed wyłączeniem się świateł. I w zasadzie to wszystko, co miałem Wam do powiedzenia o tym akwarium. Jestem z niego mega zadowolony. Fajnie się to rozwinęło. To naprawdę taki roślinny zbiorniczek, łatwy dla początkujących, przykuwający oko. Można sobie przy nim usiąść, zrelaksować się. Zachęcam Was do zrobienia sobie czegoś podobnego w domu. Z małą obsadą ryb, dużą ilością roślin. Taki zbiornik prowadzi się naprawdę w bardzo prosty i przyjemny sposób. Jeśli chodzi o sterowanie lampy, to sterujemy ją z poziomu naszego smartfona. Łączymy się z Wi-Fi lampy i ustawiamy sobie kolory oraz czas świecenia. Tutaj jest nasz schemat dobowy, od czerwonego przez wszystkie barwy i powoli się ściemnia aż do niebieskiego i gaśnie. Pełną mocą świeci około trzy godziny w ciągu dnia. Myślę, że to jest wystarczająco. Cały cykl trwa osiem godzin. Rekomenduję taki czas świecenia praktycznie dla wszystkich akwariów, nie dłużej, żeby ograniczyć wzrost glonów. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ja jestem mega zadowolony z tego akwarium, jak już chyba wspomniałem tutaj. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!